Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. Oczywiście banan mi się nie, nie znika mi z twarzy po waszych ostatnich komentarzach, także dziękuję jeszcze raz serdecznie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Nam to sprawia wielką frajdę i mam nadzieję, że Wam też się dobrze ogląda. Słuchajcie, w dzisiejszym vlogu co będziemy robić? Kupiłem listwę taką maskującą na przewody pod telewizor, zawsze w coś uderzę. Taką błyszczącą, e, to chyba metr czterdzieści pięć jest, to będziemy zaraz ciąć na pół. A dlaczego? No bo mamy telewizor błyszczący, więc wybrałem też w kolorze błyszczącym, ale nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, bo to planuję zrobić tutaj właśnie w tym rogu. Mogłem wybrać białą, ale jakoś coś mnie podkusiło, słuchajcie, strasznie mnie coś podkusiło, żeby sobie po prostu wziąć czarną. No to niech będzie i czarna. Jak zresztą widać, zawsze, prawie zawsze jestem na czarno. E, mam ciuchów chyba dziewięćdziesiąt procent czarnych, nie? Także może się wydawać, że jestem ciągle w tym samym, ale nie, spokojnie. <laughs> E, tak, demontujemy. I co jeszcze? Jeden z naszych widzów napisał do mnie mailowo, że jest zainteresowany zakupem mojego akumulatora Volt Polska. Także serdecznie Grzesiu i Małgorzato pozdrawiam Was. Mam nadzieję, że będzie Wam służył ten akumulator jak najdłużej. Oczywiście pełna gwarancja, dowód zakupu, wszystko to, co dostałem, leci do Was wraz z tym akumulatorem. Ja już dziś zamówiłem drugi, za pieniążki oczywiście. Także będziemy w kolejnych vlogach je łączyć równolegle ze sobą i podpinać monitorek i tak jak tak, trafne, trafna uwaga z naszych widzów, serdecznie pozdrawiam, będzie na panelu sterowania kolejne rzeźbienie. <laughs> I znowu dylemat, wyżej, niżej, gdzie to wywiercić, nie? Ale dobra, bierzemy się za przymiarkę tego e, i oczywiście zapakowanie akumulatora dla naszych widzów. Musimy sobie to jakoś uporządkować, żebym mógł chociaż wymierzyć. No i nie wiem, co z tym dekoderem robić. Gdzie najlepsze miejsce dla niego by było. No bo wiadomo, podczas jazdy on tu raczej by skakał. I fajnie by było go mieć gdzieś wyżej albo i niżej. Nie wiem, muszę <laughs> przemyśleć, jak zawsze. Cały czas coś, cały czas trzeba coś myśleć i, i milion dylematów. Nigdy nie umiem podjąć decyzji od razu naraz, tak, pach, pach. No ale chyba o to chodzi. Dobra, przesuniemy sobie firaneczki, okno zasłonięte, żeby Was nie raziło, bo z tamtej strony jest słońce aktualnie, więc tak to zrobimy. Dobra, tutaj ten haczyczek. Dobra, idę po metrówkę, pomierzę, zrobię i pokażę Wam, jak to wygląda. Nie będziemy zanudzać, jak tnę to. Odklejam taśmę dwustronną i po prostu przyklejam. Słuchajcie, w ogóle sprawdźmy, czy ten telewizor dalej działa. W nocy było minus sześć stopni. Te pogody są strasznie dziwne. Włączmy sobie Przetwornicę. O! Odpaliła się, wszystko słychać. No i co? O, i zmieniarkę też słychać. Dobra. Sprawdźmy, bo podobno te telewizory travel są jakoś inaczej izolowane, czy tam jakoś tam coś na płytce jest, żeby nie było zwarć, że one se mogą jeździć. A, jeszcze bym dekoder włączył. No ale dobra, odpalił się telewizor. Wszystko działa, wszystko hula. Odpalmy jeszcze dekoder. Odpalił się, czy się nie odpalił? Chyba się odpalił. Jest, odpalił się. Dobra, git, cacy, malina, sika, lafons, wszystko działa, słuchajcie. Także jak widzicie, w minusowych temperaturach też jest ok, aczkolwiek sprawdziłem na moim, na mojej stacji pogodowej mamy pięćdziesiąt stopni nawilżenia wilgoci w przyczepie, więc jest ok. Nie wiem, jakby się stosowało, jak ktoś ma nadmierną wilgoć, ale w moim zastosowaniu wszystko jest w porządku. Słuchajcie, nigdy nie jest za łatwo. Kolejny dylemat nastąpił. Mianowicie ten haczyk, który trzymał tą półeczkę poprzednią. Tak, i właśnie chciałem tutaj w rogu dać tą listwę. A jak ja ją obniżę, znaczy ją, ten zaczep obniżę gdzieś dotąd, to mi będzie kolidować z listwą. No i też niedobrze. To chyba wymyślę jakiś, ups, chyba wymyślę inny zaczep po prostu i, i zrobimy tutaj listwę od tego punktu, jak tutaj jest to. Polecimy w dół, żeby się nie plątały kable i później będziemy myśleć, jak zabezpieczyć półkę w czasie jazdy. No i słuchajcie, tak to wyszło. Oczywiście te kable będą za chwileczkę pospinane. Listwa idzie czarna i zastanawiam się ciągle, gdzie dekoder dać, ale wpadłem na pomysł, że przetestujemy. Dekoder jest tutaj i ja go przymontuję tutaj do deseczki i będzie wszystko w porządku, bo nie musi być skierowany pilot bezpośrednio. Zobaczcie, dekoder jest za telewizorem, wszystko działa, więc jeżeli to ma taki zasięg, idzie przez telewizor bez problemu, to nie będę robił jakichś dodatkowych półeczek, czy tam wiercił się tam w rogu, żeby gdzieś tam dekoder i wrzucać. Będzie po prostu jako telewizor i nie będzie nic widoczne. Kable zaraz poupycham i będzie Sikalafons. Z tej strony to tak wyszło. Dotąd przewody, bo już wyżej to nie... Na początku przykleiłem dotąd, ale za bardzo był napężony ten przewód od telewizora.
Więc troszeczkę niżej, ale za telewizorem nie widać. Zresztą i tak zasłonka była. Raczej będzie w rogu tam samym. Także już w ogóle totalnie nic nie będzie widać. Ale chodziło o to, żeby po prostu te zasilające nie schodziły mi łukiem i żeby tu nie było plątaniny pod telewizorem. Także myślę, że kolejne coś mamy załatwione. Kolejne malutkie rzeźbienie. Jeszcze zobaczymy. Tylko ciekawe, czy mi dekoder... O, spadł. Odepniemy. Dekoder weźmiemy. O, w ogóle w przeciwny kierunek ustawimy. Jakbyśmy sobie tutaj na rogu usiedli. Słuchajcie, czy dalej będzie działać? Wszystko pięknie działa. Czyli tak jak mówiłem, dekoder wyląduje za telewizorem. No i już jestem zadowolony. No i tak to będzie wyglądać. Słuchajcie, a jak jeszcze firankę zaciągniemy, tak jak powinna być, tam do rogu. O, za podusie. Coś w tym stylu. Telewizorek jest i wszystko działa. I zero przewodów. Także no naprawdę dużo lepiej, estetyczniej to będzie. Co do półki, jakieś inne rozwiązanie muszę zastosować, bo odkręciłem ten oryginalny zaczep, ale ona jest na tyle krótka, że jak ja ją daję do ściany, to zobaczcie, tam chyba z pół centymetra by ją łapało. Wątpię, że to było, żeby to działało. Ale jeszcze pomyślałem, że może tutaj za telewizorem przykleję ją w ten sposób tutaj albo od tej strony na wierzce i śrubkami z tamtej strony przykręcę i od środka szafy i będzie w ten sposób eleczka i będzie temat załatwiony. Dobra, teraz możemy się brać za pakowanie akumulatora dla widza. No i spoko, zaczynamy od minusa. Tak mi się przynajmniej wydaje, że zawsze się zaczyna od minusa. <laughs> Dobra. Akumulator mamy rozłączony. Setka zostaje u mnie. Rozpinamy go i wyciągamy. Oczywiście tutaj już niebawem całkowite zmiany zajdą, no bo jak wiecie, już zamówiłem akumulator. Wyciągnijmy sobie ten i w tej paczuszce pojedzie do widza mój akumulator.
Uważam, że nawet i lepiej, że wyślę w tym pudełku niż w tym, co dostałem od Volt Polska. Bo zobaczcie, zabezpieczenie Volt Polski w podróży, raczej w podróży, tak, żeby akumulator jechał. A zobaczcie zabezpieczenie firmy Redodo. No, sorry, nie chcę tu negować Volt Polski, bo też jest bardzo dobry akumulator. Ten, ja byłem bardzo z niego zadowolony. Ma matę grzewczą, podłączenie Bluetooth, więc nie musicie się przejmować monitorkiem, czy też ładowaniem i rozładowywaniem akumulatora w minusowych temperaturach. Ale jeżeli chodzi o zabezpieczenie, no to raczej mało chroniło akumulator. A zobaczcie tutaj, jedno do drugiego, no jest niezła przepaść. Dlatego też fajnie ja wyślę w pudełku, to wszystko pasuje, bo rozmiarami są takie same. To będę miał pewność, że ten akumulator na pewno dojdzie cały pocztą, czy tam kurierem do naszego widza. Już Wam pokazuję. Mamy jeden na dniach, przyjdzie drugi. Jest na tej samej szerokości co tutaj, to one staną dwa koło siebie. No i przetwornicę będziemy musieli przestawić gdzieś tutaj. I będę musiał jakąś deseczkę wymyślić, żeby oddzielić po prostu tą przestrzeń, że jak tu będziemy bagaże kłaść, to żeby nam nic tutaj w te przewody, wszystkie połączenia nie leciało. Także na pewno odgrodzimy tutaj całą, cały system elektryczny, czy tam system zasilania. Ale tak, jest już jeden, niebawem przyjdzie drugi i będziemy już rzeźbić. W drugim odcinku to już będzie naprawdę rzeźbienie, bo tu będzie cała modyfikacja całkowicie inaczej. Połączymy równoległe akumulatory, przeprowadzimy kable, podłączymy się tutaj w panel, znaczy podłączymy w panel, zrobimy nową dziurę na monitor monitorujący, czy jakby to nazwać. Jeszcze zanim zapakujemy akumulator, sprawdźmy osiemdziesiąt pięć procent, przejdźmy do kontroli, rozładowanie, wyłączamy zasilanie, raczej rozładowywanie i ładowanie, żeby był dezaktywowany na podróż i pakujemy. Pakujemy bydlaczka. O, zamykamy solidnie. Oczywiście bezpiecznik, który był w zestawie sto siedemdziesiąt pięć, również idzie do Was. Śrubki z nakrętkami. Tak samo. Zamykamy paczuchę. O, słuchajcie, zapomniałem.
Jestem totalnie nieprzyzwyczajony, ale dla Grześka i Małgorzaty oczywiście wrzucimy nasze wlepki z kodem Q R i, ze, i z naszym logo. Także pakujemy do środka, dziękujemy i oczywiście pozdrawiamy. Także co ja z tym także, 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 także. Dowód zakupu mam oczywiście w wersji elektronicznej, także mailem dostaniecie dowód zakupu. Owinę Wam to jeszcze streczem i jadę wysyłać paczkę. Paczka gotowa, wszystko co dostałem jest zawarte w środku, plus naklejeczki. Mam nadzieję, że podobają się Wam też takie krótkie vlogi i dodatkowo informacyjne. Ja też jestem <laughs> zadowolony z dzisiejszego dnia, także wszystko idzie zgodnie z moimi myślami. Ja w tym momencie biorę akumulator pod pachę, lecę do punktu wysyłki D P D, nadaję paczkę do Grześka. No i co? I w kolejnych odcinkach będziemy pokazywać już raczej, bo to już mamy dzisiaj wtorek. Dzisiaj już jest wtorek. W kolejnych odcinkach pokażemy Wam może szybkie montowanie dwóch akumulatorów i tego wszystkiego, o ile się wyrobię z czasem, a jeżeli nie, no to kolejne odcinki będą już z wyjazdu z Expo, a łączenie akumulatorów i całe rzeź, cała rzeźba będzie w, po prostu w przyszłym tygodniu.
No i dojechałem do kolejnego, w sumie to i ostatniego punktu na dzisiejszy dzień. Ja idę wysłać paczkę dla Grześka. I oczywiście jeszcze raz serdecznie chciałbym pozdrowić Grzesiek, właśnie Ciebie, Gosiu oraz Mateusza i Nikodema. Życzę Wam po oczywiście w tym pięknym sezonie jak najwięcej podróży, jak najszybciej doposażenia swojej przyczepy, żebyście cieszyli się oczywiście życiem. No i korzystajcie ile możecie. Zobaczcie, pogody idą po prostu piękne i trzeba z tego korzystać. Trzymajcie się ciepło. Siemanko, cześć.